Mieszkanie dla młodych to rządowy program, który zakłada pomoc w zakupie mieszkania. Według członków szczecińskiego SLD oraz posła Grzegorza Napieralskiego owy program rządowy ma pomagać tylko deweloperom, a nie rzeczywiście młodym osobom do 35 roku życia chcącym kupić mieszkanie. Takie wnioski poseł SLD wyciąga dlatego, że program ma pomóc tylko w zakupie nowego mieszkania. Nie ma mowy o mieszkaniach z rynku wtórnego. Obecnie państwo na ten program chce przeznaczyć 600 milionów. Według SLD to zdecydowanie za mało. Warunkiem skorzystania z pomocy jest posiadanie umowy o pracę. Wiele młodych osób jest zatrudnianych na czarno bądź na tak zwane umowy śmieciowe. Te osoby nie będą mogły skorzystać z programu Mieszkanie dla Młodych. Limit metrażowy zakupionego mieszkania będzie wynosił 75 metrów kwadratowych. Dopłata, której najniższy pułap wynosić będzie 10%, wypłacana będzie jednorazowo. Na dodatkowe 5% dopłaty mogą liczyć małżeństwa z dziećmi, jeśli w ciągu 5 lat od momentu zakupu mieszkania w rodzinie tej pojawi się trzecie lub kolejne dziecko, uzyska ona dodatkowe 5%. Łącznie można liczyć na dodatkowe 20% dopłaty. Według SLD pozytywnym aspektem programu jest to, że nie trzeba być w związku małżeńskim, aby uzyskać pomoc. Grzegorz Napieralski zapowiedział, że w Sejmie będzie pytał o inny program, który mógłby pomóc w uzyskaniu swojego mieszkania osobom, które mają umowę zlecenie lub umowę o dzieło.